Cześć, z tej strony Artur z WINSHOP. Dzisiaj opowiemy sobie trochę o listwach, o uchwytach do listew, o stelażach i o stożkach. Generalnie założeniem odcinka jest pokazać Wam, co do czego pasuje, co do czego nie pasuje, co pasuje trochę mniej i na tym skupimy się w dzisiejszym odcinku. Na początek skupimy się na stelażach i na wkładach do myjek. Generalnie tutaj nie ma żadnej większej filozofii, ponieważ jest to kwestia tylko i wyłącznie dobrania sobie odpowiedniej długości wkładu do stelaża i to zawsze będzie pasować. Teraz przejdziemy sobie do uchwytów i do grubych listew. Generalnie wyróżniamy trzech producentów uchwytów do grubych listew, czyli Unger, Pulex i Ettore. I odpowiednio każdy z nich ma w swojej ofercie listwę grubą. Generalnie może przejdziemy teraz do pokazania, czy te listwy pasują, jak pasują, czy można je podmieniać na inne uchwyty. Jeżeli chodzi o daną markę, to oczywistym jest, że dany uchwyt będzie pasował do danej listwy. Do uchwytu Ungera na spokojnie możecie zamontować sobie listwę z Pulexa grubą. Wchodzi elegancko, blokuje się, generalnie pasuje. Tak samo z listwą od Ettore. Wchodzi, pasuje, nie spada. Weźmy sobie teraz uchwyt Pulexa. Tak samo jak w przypadku Ungera pasuje tutaj jego dedykowana listwa, więc nie ma, nie będziemy tego pokazywać. Jeżeli chodzi o listwę Super Channel, to tak samo wchodzi tutaj. Kwestia jest tylko rozkręcenia odpowiednio tych śrubek i ta listwa na pewno Wam wejdzie i jak je dokręcicie, to będziecie trzymać na miejscu. Jeżeli chodzi o listwę Ungera, być może wydaje się Wam, że nie będzie pasować, jednak jeżeli odpowiednio dobrze rozkręcicie ten uchwyt, to ta listwa też tutaj podejdzie. Możecie mi wierzyć na słowo, próbowałem. Na sam koniec uchwyt Ettore do grubych listew i tak samo listwa z Pulexa pasuje. I z listwą Ungera jest tak samo jak z uchwytem Pulexa. Trzeba go dobrze rozkręcić i potem skręcić, spasuje. W tej części przejdziemy sobie teraz do listew cienkich. A jeżeli chodzi o różnicę między listwami cienkimi a listwami grubymi, możecie sobie zobaczyć link do naszego filmu, gdzie są wyjaśnione wszystkie, wszystkie różnice. Przejdźmy sobie teraz po kolei do uchwytów. Będziemy robić demonstrację, które listwy pasują, które nie pasują. Na początek uchwyty mosiężne. Bez znaczenia z jakiej marki, wszystkie listwy mosiężne będą do nich pasować. Czy to z Ungera, czy z Pulexa, czy z Ettore, to zawsze będzie pasować, to jest tylko kwestia skręcenia tego na śrubkach. Jeżeli chodzi o listwy stalowe, to owszem, podejdą pod uchwyty mosiężne, ale będą musiały mieć na końcach te klipsy, ponieważ w tym wypadku, jeżeli zamontujemy listwę stalową bez klipsa, to ta guma nam wyleci. Wyjątkiem, jeśli chodzi o uchwyty mosiężne, jest listwa z Moermana, Liquidator, która nam tu spasuje, ponieważ jest blokowana przez klipsy na końcach, więc tutaj nic nam nie wypadnie. Przejdźmy sobie teraz może do uchwytów firmy Pulex. Mamy tutaj uchwyt ze stali nierdzewnej. Do niego jak najbardziej spasują listwy mosiężne. Tutaj może pokażę, są takie ząbki, które blokują daną listwę. Niemniej jednak w tym przypadku to się trzyma. Tutaj jest listwa ze stali nierdzewnej, dedykowana właśnie do tego uchwytu, z takimi wycięciami, które właśnie idealnie pasują do ząbków w tym uchwycie. Niemniej jednak inne listwy stalowe nie będą tutaj pasować, jeżeli nie będą posiadały klipsów na swoich zakończeniach, ponieważ złapiemy samą listwę, a guma nam wypadnie. Przejdźmy sobie teraz do uchwytu Techno z firmy Pulex. On też ma, jak widzicie, takie tutaj ząbki, niemniej jednak one są wyprofilowane troszkę pod innym kątem. Do niego jak najbardziej podejdą listy, wszystkie listy mosiężne. Będzie się to trzymać. Listwa z Pulexa z tymi ząbkami niestety tutaj nie wejdzie, ponieważ ma inne wycięcia w innych miejscach. Teraz szereg wszystkich listew stalowych od Ungera, poprzez Pulexa, poprzez Moermana. To wszystko tutaj podejdzie. Listwy z Ungera, listwa zwykła S i listwa S plus, zaraz pokażę. Stalowa z Moermana. I to jest wszystko, co do tego uchwytu da się zamontować. Przejdźmy sobie teraz do uchwytów z Ungera. Uchwyt Unger S i uchwyt Unger Ergotec. Mają tutaj właśnie takie ząbki, które pozwalają złapać listwę. Ten przykład omówię może na uchwycie Ergoteca, ponieważ uważam, że wygodniej się nim pracuje i wygodniej montuję w nim listwę. Więc na pewno wszystkie listwy mosiężne łapie, trzyma się. Ta listwa z Pulexa stalowa nie podejdzie, ponieważ ma wycięcia w innych miejscach niż ząbki na uchwycie. Wszystkie listwy stalowe z takimi wycięciami. Tu mamy listwę z Pulexa, one na pewno podejdą. Teraz listwę z Ungera podejdzie na sto procent. Listwa stalowa z Moermana też działa, trzyma się. I na sam koniec listwa z Moermana Liquidator też da radę to zamontować. Przejdźmy sobie teraz do uchwytów firmy Moerman. Na początek uchwyt Moerman B-Component, też z charakterystycznymi ząbkami do mocowania. Ten uchwyt generalnie łapie tylko listwy mosiężne.
I swoją listwę z zestawu aluminiową. Inne listwy niestety tutaj do niego nie podejdą. Co innego, jeżeli chodzi o uchwyt Moerman Accelerator i Moerman Snapper. One też posiadają właśnie charakterystyczne ząbki. I omówię ten przykład może na przykładzie Moerman Acceleratora. Na pewno wszystkie listwy mosiężne będą do tego uchwytu pasować. Wszystkie listwy stalowe z wyjątkiem tej z Pulexa ze stali nierdzewnej. Zrobimy sobie tu przykład na listwie z Pulexa. Ciach. Łapie. Listwa z Ungera. Wejdzie. Listwa aluminiowa z Moermana z automatu podejdzie. No i listwa dedykowana Liquidator tak samo. Dla uchwytu Moerman Snapper ta sama sytuacja. Wszystkie listwy, o których mówiłem przed momentem, tak samo podejdą. Na sam koniec uchwyt Ettore do listew cienkich. Blokada. Do tego uchwytu podejdą wszystkie listwy mosiężne. Blokada. I to są jedyne listwy, które do tego uchwytu podejdą, jeżeli chodzi o listwy cienkie. A więc to wszystko w temacie uchwytów i listew, i listew cienkich. Generalnie najkorzystniej wypadają uchwyty z firmy Unger, ponieważ pasują do największej ilości listew. Na drugim miejscu umieściłbym ex aequo uchwyty z Moermana i z firmy Pulex. Natomiast najbardziej samolubny jest uchwyt z Ettore, ponieważ pasuje tylko do listew z, ze swojej firmy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakaś konfiguracja nie została tutaj w filmie pokazana, napiszcie, dajcie znać w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć na te pytania. Dzięki za oglądanie, lajkujcie nasze kanały w mediach społecznościowych, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. To tyle z mojej strony, dzięki, pozdrawiam.